Będąc w Krakowie, tak jak wspominałem w poprzednim filmie, trudno nie odwiedzić symbolicznego grobu Tadeusza Kościuszki. Wszystko zaczęło się w 1820 roku, gdy wdzięczny naród swojemu bohaterowi chciał ufundować jakiś pomnik. Summa summarum chyba, jak dobrze pamiętam, zakończyło się na podjęciu decyzji o usypaniu tegoż właśnie kopca. Kopca, który dzisiaj się nazywa Kopcem Kościuszki. No cóż, kasa biletowa, wchodzę, zobaczę, jak to wygląda. Jestem bardzo ciekawy, bo jeszcze tego nie widziałem i dlatego też tu jestem. Zapraszam na film. Śmieszna sytuacja, która mnie spotkała, bo pytam panią na parkingu, czy tymi schodkami, tym skrótem dojdę na Kopiec Kościuszki. A ona stwierdziła, że nie ma zielonego pojęcia. Patrzę na rejestrację, krakowska. Oczywiście to o niczym nie świadczy, ale potwierdza się reguła. Wielu warszawiaków nie było w Pałacu Kultury, także wielu krakowiaków nie było na Kopcu Kościuszki. To tyle.
No muszę przyznać, że trzeba się troszkę nadeptać, ale chyba delikatny spacerek, nikt nikogo nie goni, nigdzie na rozkaz. Tak jak powiedziałem, delikatny spacerek chyba nikomu nie zaszkodził. A za mną u podnóża piękny Kraków. I nawet w miarę czyste powietrze. No cóż, ja idę dalej.
Wybierając się tutaj na Kopiec Kościuszki, nie spodziewajmy się jakichś wodotrysków i ogromnej przygody. Po prostu chcesz być, wychodzisz, oczywiście płacisz bilet, wychodzisz, patrzysz na Kraków z góry, byłeś, odhaczone, koniec, kropka. Przynajmniej tak jest w moim przypadku. Ja już schodzę na dół. Ładny, spokojny deptak. Ludzi coraz więcej. No i cóż, tyle na dzisiaj, hej.